Na jego twarzy trzeba było założyć aż 90 szwów. Został bohaterem, a hołd oddały mu filmowe gwiazdy. Tomasz Jabłoński.
Są bohaterowie filmowi, piękni i bez skazy. I są ci prawdziwi, nie tak piękni, ale to im składają hołd bohaterowie z filmów.
Pal, you're a hero.
Kolego, jesteś bohaterem. To, co zrobiłeś, było takie odważne i z takim poświęceniem, że twoja siostra powinna być szczęśliwa, że jesteś jej starszym bratem.
Bridger Walker uratował swoją czteroletnią siostrę, kiedy rzucił się na nią owczarek niemiecki. Zasłonił ją własnym ciałem. Pies rozszarpał mu twarz. Chłopcu trzeba było założyć aż 90 szwów. Zrobiłem to, bo jeżeli ktoś miałby umrzeć, to powinienem być ja. Oświadczył sześciolatek swojej cioci, która opisała jego historię w internecie. Malec został bohaterem. Na wieść, że lubi Kapitana Amerykę, odezwał się do niego prawdziwy Kapitan Ameryka, Chris Evans.
I'm gonna track down your address and I'm
Kiedy tylko zdobędę twój adres, wyślę ci najprawdziwszą tarczę Kapitana Ameryki, bo, kolego, zasłużyłeś na to. Dalej bądź taki, jaki jesteś teraz. Potrzebujemy takich ludzi jak ty. Wiem, że leczenie będzie ciężkie, ale na podstawie tego, co wiem, dasz radę. I niewiele rzeczy może cię osłabić. Trzymaj się.
Bye, buddy.
Także Anne Hathaway, która grała superbohaterkę Catwoman w opowieści o Batmanie, pogratulowała sześciolatkowi.
Nie jestem Avengersem, ale rozpoznaję superbohatera na pierwszy rzut oka. Mam nadzieję, że będę chociaż w połowie tak dzielna jak ty, Bridger.
Z chłopcem skontaktowali się prawie wszyscy główni bohaterowie serii filmów o superbohaterach Avengers. A kiedy Bridger oświadczył, co właśnie ogląda, Spider-Man do niego zadzwonił.
Spider-Man.
Tom Holland, odtwarzający tytułową rolę Człowieka Pająka, złożył chłopcu gratulacje.
Shooting Spider-Man 3, and if you ever want to come to set and hang out, see the Spider-Man suit up close and hang out with us, you're always welcome.
Filmowy Spider-Man dodał, że chciałby być takim bohaterem jak Bridger, prawdziwym. Tomasz Jabłoński, Wydarzenia.
He's really starstruck.